Proszę Państwa, dzisiaj zapraszam Państwa na Kongres Medycyny Rodzinnej Kolegium Lekarzy Rodzinnych w Polsce. Do Ziemi Obiecanej i najpierw o Ziemi Obiecanej będzie. To słynne Kanaan. Proszę Państwa, biblijny Kanaan. To oczywiście obietnica Boga dana Abrahamowi dla Izraelitów, że znajdą takie miejsce, gdzie będą mogli żyć. I wędrują sobie przez 40 lat z Mojżeszem po pustyni, ale trafiają na wzgórza kananejskie. Ta ziemia obiecana to oczywiście słynna powieść Władysława Reymonta, która ukazywała się w 1897 i 98 roku w Czytelniku, a później, rok później została wydana w formie książkowej. Ziemia obiecana to w końcu słynny film, który ma już, uwaga, 50 lat, tak, 50 lat, 1975 rok, film Andrzeja Wajdy, oparty luźno zresztą dosyć o książkę Władysława Reymonta, o tym polskim mieście, które pod koniec XIX wieku było dla wielu ziemią obiecaną. Mieście wielokulturowym, mieście pełnym ekspresji, pełnym gwaru, pełnym różnego rodzaju nadziei, ale i niebezpieczeństw. Mieście przedsiębiorców i mieszczan, Łodzi. I do Łodzi chcemy Państwa zaprosić. W dniach 29 maja do 1 czerwca właśnie w Łodzi, w hotelu Ambasador Premium, odbędzie się 23. Kongres Kolegium Lekarzy Rodzinnych w Polsce. Zdrowie szyte na miarę. Ja Państwu troszkę opowiem o formule tego kongresu, ale wszystkie informacje, istotne informacje znajdziecie Państwo oczywiście na stronie Kolegium Lekarzy Rodzinnych w Polsce klrwp.pl. Powtarzam, klrwp.pl. Kongres będzie w formule hybrydowej i stacjonarnej, i online. Zapraszamy oczywiście wszystkich koleżanki i kolegów do odwiedzenia Łodzi i do obecności stacjonarnej na kongresie. Powiem Państwu, jak będzie, bo jakie mamy program kongresu, bo to jest oczywiście najbardziej istotne. Zawsze ten program jest programem, który jest wysycony całą problematyką i złożonością tej problematyki, z którą zgłasza się do nas pacjent w gabinecie lekarza rodzinnego. A zatem jest on bardzo szeroki, bardzo taki holistycznie zajmujący się, jak zwykle medycyna rodzinna taka jest i taka pozostanie, zawsze taka będzie. Proszę Państwa, Jest bardzo dużo niezwykle interesujących sesji wykładowych. Zapraszam Państwa na te sesje, także na sesje sponsorowane, ale na sesje przede wszystkim może te, które są poświęcone psychiatrii i neurologii, dermatologii, gastroenterologii, ale także opiece terminalnej nad pacjentem i problemami związanymi z szeroko rozumianą geriatrią. Oczywiście wyzwaniem ostatnich lat staje się otyłość i cukrzyca, połączenie tych dwóch schorzeń, które no jest oczywista, gdzie jest oczywista korelacja, to też jest jedna z bardzo, bardzo moim zdaniem ciekawych, interesujących sesji poruszających te tematy. Kolejna sprawa, do których Państwa bym namawiał, to warsztaty. Warsztaty, które będą w tym przypadku dotyczyły po pierwsze otoskopii, po drugie USG głowy i szyi. Następnie będą bardzo ciekawe warsztaty dotyczące rehabilitacji osób starszych, osób z niepełnosprawnościami, aktywacji w ogóle seniorów. Dużo będzie tej silver medycyny, ale równocześnie będą także takie warsztaty dotyczące fizjoterapii na temat nietrzymania moczu i możliwości różnego rodzaju ćwiczeń w związku z aktywizacją mięśni Kegla dla osób z nietrzymaniem moczu właśnie. Będzie także coś, co jest oczywiście też pewnym symbolem czasów, mianowicie o korzystaniu z AI w pulmonologii czy w innych chorobach, no generalnie w chorobach pulmonologicznych. Proszę Państwa, na dwie rzeczy jeszcze chciałbym zwrócić uwagę, na dwie takie dodatkowe zupełnie sesje. Mianowicie pierwsza dotyczy, czy taka grupa sesji, która jest poświęcona pielęgniarkom, pielęgniarzom i edukatorom zdrowotnym. Jest to sesja, która zarówno mówi na tematy merytoryczne, medyczne, ale także mówi na tematy systemowe, czyli na tematy włączenia części tych grup, czy stałego włączenia i de jure, bo to już jest, ale przede wszystkim de facto do systemu opieki zdrowotnej w Polsce. Ale także sesja poświęcona portalowi medycznemu będzie, czyli sesja Medibus, sesja dotycząca takiego portalu naukowego, gdzie będzie taka no, inauguracja, byśmy powiedzieli, tego narzędzia dla lekarzy rodzinnych, które zresztą już funkcjonuje i które się cieszy bardzo dużym Państwa powodzeniem. Zapraszam w związku z tym Państwa do Łodzi, do pięknego miasta. Zapraszam do spotkań z medycyną rodzinną, ale bardzo też zapraszam do tych interakcji osobistych, bardzo ważnych w naszym życiu. Zapraszam na to święto Kolegium Lekarzy Rodzinnych w Polsce w tym roku do Łodzi.